Kurczę, chyba zapomniałem wziąć dziennika z pokoju nauczycielskiego. Max, mógłbyś mi go przynieść? Dobrze, już idę. Kurczę, kreda się skończyła. Max, e, tak? Skocz do woźnego po kredę. Dobrze, idę. A, i weź mi jeszcze kanapeczkę ze sklepiku. Mam kolejną lekcję, też na trzecim piętrze, więc nie będę schodził na parter. Jasne. Kontynuując, w tamtym... <coughs> Ale mam sucho w gardle. Max, przynieś mi proszę herbatę z dwiema łyżeczkami cukru. A, i malinową. Dziękuję. Dobrze, oczywiście. No kto by pomyślał, zostało jeszcze dwa tygodnie do końca semestru, a my dopiero jesteśmy w połowie programu. To co? Kto chce dzisiaj obejrzeć film? Pamiętaj, możesz zrobić wszystko, możesz mieć wszystko, możesz być tym, kim chcesz. Czasami może ci się wydawać, że jest ciężko. Mi też jest ciężko, każdemu jest ciężko. Właśnie dlatego wstajemy codziennie rano z łóżka, by się nie poddawać. Uwierz w siebie i rób właśnie te rzeczy, które są najtrudniejsze. Właśnie takie podejście zbuduje silną psychikę zwycięzcy. Rozumiesz? Ja chciałam tylko zapytać, czy ja mogę iść do toalety. A, no jasne, leć. Słuchajcie mnie, proszę, proszę. Słuchaj, słuchajcie mnie. Tabliczka mnożenia jest naprawdę fascynująca. Ona naprawdę wam się w życiu przyda. Obiecuję, przysięgam. Pochodziła ona z dynastii... Panie profesorze, czy można prosić głośniej? Ale przecież mówię głośno. Jakbyście nie rozmawiali, to byście słyszeli. Patrz, nie gadać. Jadwiga była królową. Panie profesorze, no siedzę w pierwszej ławce, ale naprawdę pana nie słyszę. Powtarzam ostatni raz. Jadwiga pochodziła z... A rób się notatki, bo to będzie na jutrzejszym sprawdzianie. Nie mam w ogóle pojęcia, jak odpowiedzieć na to pytanie. Mówi się w ogóle, a nie w ogóle. Wiem, mama mi mówi, że powinienem wziąć korepetycje. Wziąć, a nie wziąć. Tak, przydałyby ci się. Koszulkę też masz jakąś pogniecioną. W każdym bądź razie ja już może usiądę. Tyle dzieci, tyle sprawdzianów, a ja sam jeden. Nie wiecie, jak wygląda moje życie. Ja wam powiem, jak wygląda moje życie. W szkole jest czterysta dwadzieścia dzieci, z czego sto osiemdziesiąt to są moi uczniowie. Bo oczywiście musiałem sobie wybrać polski na studiach. Miesięcznie każdemu dziecku muszę sprawdzić jeden duży sprawdzian, dwie kartkówki i sześć zadań domowych. To daje łącznie tysiąc sześćset dwadzieścia prac miesięcznie. Zakładając, że każda rzecz zajmuje mi od pięciu do dziesięciu minut, to znaczy, że mamy od stu trzydziestu pięciu do dwustu siedemdziesięciu godzin na samo sprawdzanie. Ja się pytam, kiedy ja mam was uczyć? I jeszcze na domiar tego wszystkiego skończyła się kawa w nauczycielskim. Max! Ludzką inteligencję definiowano kiedyś tautologicznie, jako to, co mierzą testy inteligencji. Iloraz inteligencji jest pojęciem statystycznym. Jest to pewien wskaźnik liczbowy, konwencjonalnie przyjęty jako miara sprawności umysłowej. Nic się za nim nie kryje. Nie istnieje żaden materialny sukces ilorazu inteligencji. Idealnie byłoby mieć testy werbalne i niewerbalne, pod warunkiem, że... Na dzisiaj to już wszystko. Jeśli uważacie, że ten film był fajny, zostawcie suba i łapkę w górę. Będzie mi miło. Czy podobały wam się typy nauczycieli, które wymieniłem? A może macie swoje typy, których tu nie było? Napiszcie swoje pomysły w komentarzach na społecznościach, a my wykorzystamy je do nagrań. Dzięki, do zobaczenia, cześć!